Jestem niesamowicie szczęśliwa, mogąc powitać Cię w kreatywnym elementarzu, czyli dwudziestu lekcjach audio o absolutnych podstawach kreatywności, w którym będę miała ogromną przyjemność pomóc Ci połączyć się z kreatywnością po prostu. Stosuję zasadę zero bullshitu, zero owijania w bawełnę, zero gloryfikowania i stawiania kreatywności na piedestale, ale też zero demonizowania jej. Nazywam się Ula Janoszuk, jestem pisarką w procesie tworzenia powieści, kulturoznawczynią w drodze po doktorat, ale przede wszystkim twórczynią, która na co dzień łączy się z kreatywną magią. Lekcja szósta. Jakie są cechy kreatywnych osób? O, myślę, że ta potrzeba poznania cech kreatywnych osób, bo ja nie wzięłam sobie tytułu, tematu tej lekcji od tak, <laughs> nie wzięłam go sobie od czapy, bo wiem, że jest to jedna z rzeczy, której najczęściej wyszukujemy, kiedy myślimy o kreatywności. Myślę, że potrzeba poznania cech kreatywnych osób, ona bierze się między innymi z tego, że chcemy, żeby ktoś nam powiedział, czy my jesteśmy kreatywne, kreatywni. I myślę, że jeżeli słuchasz tej lekcji jako jednej z kolejnych, jako właśnie tej szóstej, którą dla ciebie mam, to już wiesz, że tak, jesteś też ty kreatywną osobą i tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że tak jest. I w związku z tym temat dzisiejszego odcinka jest dosyć zabawny, bo skoro każda osoba na tym świecie jest kreatywna, to jakie cechy mają kreatywne osoby? Można powiedzieć, że wszystkie możliwe, co nie? No ale oczywiście nie jest to to, czego myślę szukamy, kiedy szukamy takich rzeczy, więc dzisiaj skupię się na dziewięciu, konkretnie dziewięciu cechach, które ja obserwuję bardzo często w kreatywnych osobach, z którymi mam styczność. Czy to są osoby, które odwiedzają mój podcast w serii Od Kuchni, czy to są osoby, które biorą udział w moich kursach, warsztatach, to to są cechy, spośród których z reguły przynajmniej jedna się pojawia. Więc dzisiaj w formie być może trochę takiej luźniejszej lekcji porozmawiamy sobie o dziewięciu cechach kreatywnych osób, które się pojawiają, chociaż pamiętaj, że nie muszą, że jeżeli jesteś osobą kreatywną, a jesteś i nie masz którejś z tych cech albo żadnej z tych cech, To wcale nie usprawiedliwia cię do tego, żeby z kreatywności nie korzystać. Więc niech to będzie motywacją do tego znów, żeby z kreatywności korzystać. I pierwsza cecha to cecha, która jest takim moim oczkiem w głowie, bo to od niej zaczynałam nagrywać swój podcast, od mówienia o niej, i tą cechą jest wyobraźnia. I wyobraźnia to oczywiście jest też coś, co mamy różne, co mamy wszyscy, no ale oczywiście też możemy mieć ją zaawansowaną na różnych poziomach. I taka właśnie wybujała, jak się często mówi dosyć negatywnie o wyobraźni, taka duża wyobraźnia, taka łatwość do wyobrażania sobie rzeczy, łatwość do priorytetyzowania tego sposobu funkcjonowania w świecie jest cechą, która bardzo często z kreatywnością się łączy. W moim przypadku to było wyobrażanie sobie w dzieciństwie różnych historii, jak chociażby to, że jestem w stanie umysłem kierować odległość, którą osiągają fale, kiedy byłam nad morzem. Cudowne to było. Czy, czy wiecie, różnego rodzaju zabawy w stylu myślenia o tym, że jestem syreną um, i, i, i takie rzeczy. Myślenie o historiach, wymyślanie, wyobrażenie sobie historii to od zawsze była jedna z moich absolutnie ukochanych aktywności. No i myślę, że nie bez przyczyny dzisiaj jestem pisarką i dzisiaj z tej kreatywności korzystam właśnie realizując ją poprzez pisanie i tworzenie światów, bo to wyobrażenie sobie jest czymś um, dla mnie bardzo bliskim. Ale tak, duża wyobraźnia jest jedną z cech, które często towarzyszą kreatywności e, dużej. E, I kolejna rzecz to jest kolejna cecha, która kreatywności sprzyja, to jest otwartość. Jak już wiesz z poprzednich odcinków, kreatywność jest robieniem rzeczy na różne, inne sposoby, więc otwieranie się, bycie osobą otwartą na to, że nie ma jednego rozwiązania, że każdą z rzeczy, która jest do zrobienia, można zrobić inaczej. Można zrobić w sposób kreatywny. Otwartość na to, że nie ma jednego wybranego scenariusza, że nie ma jednej rzeczy, jednego sposobu na zrobienie rzeczy. Otwartość na to, że coś może się nie powieść, coś może nie pójść zgodnie z planem, ale to nie znaczy, że coś nie pójdzie wcale. Otwartość na zmiany, które następują w toku kreowania różnych rzeczy. Otwartość na sposoby, otwartość na efekty. To są naprawdę rzeczy, które w momencie, kiedy jesteśmy otwarte czy otwarci, które przychodzą dużo łatwiej.
Różnego rodzaju otwartość też na niepowodzenia, na to, że coś nie pójdzie po naszej myśli. To wszystko jak najbardziej kreatywności towarzyszy i sprzyja. Kolejna cecha, którą wybrałam jako towarzyszącą kreatywności, to jest poczucie humoru. E, oczywiście każdy z nas jakieś ma, e, każdy z nas na różne sposoby sobie w życiu żartuje, ale myślę, że tym bardziej może to być e, miłe do spojrzenia w taki sposób, że poczucie humoru jest w istocie rzeczą bardzo kreatywną. To jest jedna z takich sfer, która mam wrażenie, że jest dosyć zaniedbana, dosyć zapominana, że bardzo często nie myślimy o żartach jako o efekcie pracy kreatywnej, o efekcie kreatywnego działania. A towarzysząc mojej przyjaciółce w jej przygodzie ze stand-upem, wielokrotnie miałam okazję się przekonać, że humor jest jednym z najpiękniejszych sposobów realizowania kreatywności. Bo sam w sobie, spójrzmy, spójrzmy na to, tak po prostu, to jest samo w sobie niekonwencjonalne podejście do jakiejś rzeczy. Czy to jest bardziej obserwacja, czy to jest jakiś rodzaj właśnie żartu. To wszystko, ten cały komizm, on bardzo mocno wychodzi poza schematy myślenia. A jak wiemy, to jest właśnie to, czym kreatywność jest. Więc poczucie humoru, kolejna cecha kreatywnych osób. I kolejna rzecz, trochę z tą związana, to jest zabawowość. Słuchajcie, to jest jedna z rzeczy, która myślę, że bardzo często jest zaniedbana w momencie, kiedy mamy problemy z połączeniem się z kreatywnością, bo no tak wiele jest w nas różnego rodzaju wątpliwości, lęków, presji, że ostatnim, o czym myślimy, to to, żeby się bawić. A kreatywność niesamowicie czerpie z zabawy. Zabawa to jest po prostu przyjaciółka kreatywności. Bo kiedy jesteśmy w stanie właśnie takiej zabawy, lekkości, to mamy dużo większą, znów, otwartość <laughs> na to, żeby zrobić coś inaczej, na to, żeby spojrzeć na coś w jakiś inny sposób, żeby tutaj coś uszczknąć, tutaj coś przyszpilić, tutaj gdzieś pobiec, tutaj coś wymyślić. I zabawowość, taka łatwość właśnie we wchodzeniu w stan zabawy, we wchodzeniu w stan lekkości jest czymś, co niesamowicie pięknie kreatywności towarzyszy.
Kolejna cecha, bardzo piękna cecha, to jest bezwstydność. I to jest też taka rzecz, której można się oczywiście uczyć. W ogóle w większości z tych cech można się uczyć, można je w sobie rozwijać, można sobie na nie pozwalać. Oczywiście to jest tak, że pewne osoby, tak jak rozmawiałyśmy, rozmawialiśmy już wcześniej, mają predyspozycję do tego, żeby pewne rzeczy mieć wyżej, a pewne niżej, ale wiele z tych rzeczy da się też w sobie rozwinąć. No i to jest bezwstydność. Bezwstydność to jest jedna z rzeczy, nad którymi ja bardzo intensywnie ostatnio pracuję i jedna z rzeczy, która, jak się okazało, bardzo mocno mm, była mi potrzebna, żeby wejść na kolejny poziom kreatywności. Czyli takie otwarcie na to, że jeżeli zrobimy coś, to to może być ocenione, ale to nie jest w ogóle nasza, nasz interes tak naprawdę, jak to będzie ocenione. I są osoby, które mają w tym dużo większą łatwość, którym to przychodzi tak po prostu. I to jest jedna z fajniejszych cech też. W ogóle wszystkie są fajniejsze, więc to jakby nie wartościuję zupełnie, ale to jest jedna też super cech, które się z kreatywnością wiążą, bo w momencie, kiedy jesteśmy bezwstydne, bezwstydni, no to z dużo większą odwagą podchodzimy do wyrażania siebie, do wyrażania swoich wnętrzności, <laughs> chciałam powiedzieć, do wyrażania swojego wnętrza, do wyrażania tego, co jest w nas. Bez takiego właśnie wstydzenia się, że o kurczę, nie będę tego robić, bo ktoś mnie oceni, ktoś mnie zawstydzi, to nie jest wystarczająco dobre, to nie jest wystarczająco fajne. No właśnie, kiedy jesteśmy bezwstydne, bezwstydni, to te wątpliwości nas aż tak mocno nie nękają. Kolejna cecha to jest niezłomność, wytrwałość. To jest cecha, która bardzo mocno pomaga w momencie, kiedy z kreatywności korzystamy i nam nie do końca wychodzi. Albo kiedy nam wychodzi, ale świat nie chce zauważyć tego, że nam wychodzi. Bo korzystanie z kreatywności i też wytyczanie sobie ścieżki życiowej w zgodzie z nią um, jest czymś często trudnym. Czymś, co wiąże się z porażkami, co wiąże się z oceną innych też. Nawet jeżeli nie chcemy zarabiać chociażby na swojej kreatywności w życiu, to um, często ta kreatywność jest oceniana negatywnie, jako niepotrzebna, nawet w momencie, kiedy jest, realizujemy ją w obszarze czasu wolnego. I to jest dla mnie jedna z, w ogóle z najtrudniejszych rzeczy, że kreatywność jest często tak negatywnie oceniana, że tak często nam się jej odmawia, że tak bardzo nas się od niej odsuwa. Bo uważam, że każda osoba, naprawdę każda, z kreowania rzeczy by skorzystała.
Że to jest w stanie wynieść na wyższy poziom życia w zasadzie wszystkich ludzi. Ale wiecie, ja jestem idealistką i marzycielką, więc być może też nie, nie, nie jest tak, <laughs> ale ja wierzę, że tak jest. Więc w momencie, kiedy tak bardzo jesteśmy wystawiane na te wszystkie negatywne komunikaty związane z kreatywnością, no to wytrwałość jest czymś, co nas będzie wspierać, co sprawi, i wytrwałość, niezłomność, że będziemy wskakiwać z powrotem na tego konia i jechać w to nasze kolejne rodeo, mimo tego, że świat nie rozumie po co. Kolejna cecha to jest taka cecha, która myślę, że społecznie bardzo często jest kojarzona z kreatywnością, to jest wrażliwość. Wrażliwość, czułość, rodzaj pewnego, pewnej uważności, czyli takie silniejsze odczuwanie świata, silniejsze odczuwanie tego, co jest na zewnątrz. Bo w jaki sposób to się z kreatywnością wiąże? Kreatywność, ona bardzo mocno czerpie z tego, czego doświadczamy. To jest rzecz, o której będziemy sobie więcej rozmawiać w odcinku o oryginalności, bo to jest rzecz, której czasem sobie zabraniamy. Tego, żeby mm, odbierać rzeczy, inne kreatywne rzeczy, innych kreatywnych osób, bo boimy się, że je w jakiś sposób skopiujemy. No a w istocie jest tak, że im bardziej świadomie będziemy tą naszą kreatywność zapełniać tą wrażliwością odbierania tego, co jest na zewnątrz, tym z większej ilości będziemy mogły, mogli czerpać, by generować nowe pomysły i nowe rozwiązania. Więc wrażliwość, ta czułość na otoczenie, odbieranie świata wszystkimi zmysłami, mm, zwracanie uwagi na to, co jest wokół nas, na ludzi, na rzeczy, na zjawiska, na to, co słyszymy, czujemy, wąchamy, na, na wszystko, co jest wokół nas, to sprawia, że ta kreatywność z dużo większą łatwością się napełnia. I przedostatnia już cecha to jest wdzięczność. Wdzięczność jest czymś cudownym. Wdzięczność zmieniła moje życie. I to jest temat w ogóle na osobny, pewnie gigantyczny kurs, <laughs> więc nie będę tutaj się zagłębiać. Ale docenianie tego, co mamy, tego, że mamy komputer, na którym możemy napisać powieść, <laughs> albo przynajmniej opowiadanie, że mamy biurko, przy którym możemy malować, że mamy dostęp do instrumentu, na którym gramy.
To sprawia, że przenosimy uwagę z braku na pełnię, na poczucie posiadania czegoś, na poczucie, że mamy to, czego nam trzeba, żeby kreować. A twórczość, kreatywność dużo bardziej, dużo pełniej funkcjonuje w momencie, kiedy my mamy to poczucie pełni, dostateczności, tego, że wszystko już mamy. Bardzo często stosujemy różnego rodzaju wymówki. Nie mam czasu, nie mam pieniędzy, nie mam możliwości. Po to, żeby nie kreować. Ale prawda jest taka, że kreatywność, jeżeli już wiesz, że jesteś osobą kreatywną, bo jesteś, jeżeli wiesz, że jesteś osobą kreatywną, to wiesz, że jesteś w stanie wyjść poza te wymówki i tworzyć. Nie? Więc będąc osobą wdzięczną za te rzeczy, które masz, będziesz w stanie tworzyć z dużo lepszym poczuciem w, w sobie. Więc naturalnie cecha wdzięczność jest z kreatywnością związana. I ostatnia cecha to jest cecha, którą nazwałam trzy kropki, <laughs> bo to jest cecha, którą ty wybierzesz. I to jest twoja cecha, którą ty masz, cecha spoza tych, które wymieniłam, którą ty wpiszesz w ramach zadania na dziś i która będzie tą cechą kreatywnej osoby, którą jesteś ty. Także zadanie dla dziś: wymyśl, jaka twoja cecha wspiera kreatywność. I to tyle. A że wiem, że z kreatywnością wiąże się wiele mitów, które mogą ci w tym przeszkadzać, to już w kolejnej lekcji zajmiemy się właśnie nimi. A jeśli pragniesz pełnego magii i cudów, wsparcia w spełnianiu Twoich kreatywnych marzeń, zapisz się na listę zainteresowanych kursem Gwiazdka z Nieba. To kurs, który ruszy już w styczniu, by napełnić Cię zarówno merytoryczną wiedzą dotyczącą realizowania kreatywnych projektów i spełniania twórczych marzeń, ale też niesamowitą inspiracją do tego, by kreować, spełniać się i tworzyć na co dzień. Link do zapisu na listę zainteresowanych Gwiazdką z Nieba znajdziesz na stronie u myślnik janoszuk kropka p l ukośnik gwiazdka. Link czeka na Ciebie w opisie tego odcinka. P S. Nie zapomnij zamalować kolejnych elementów swojej świątecznej kolorowanki, jeżeli wykonałaś zadanie z tego odcinka.